Matki Bożej Jasnogórskiej, żeby Królowej i Panu Bogu podziękować za to, że mamy naszych wspaniałych rolników, mamy plony i Polska dzięki wam jest bezpieczna żywnościowo. Za to dziękujemy dzisiaj Królowej Polski, ale także ja, jako prezydent Polski, chcę wam z całego serca podziękować i za plony, i za trud pracy, za waszą pasję, za miłość do polskiej ziemi, za przywiązanie do naszej narodowej tradycji, ale też za to, że dzięki wam, kochani mieszkańcy wsi, Polska jest bezpieczna. Polska jest bezpieczna żywnościowo dzięki polskiemu rolnikowi. Zawdzięczamy wam nasze bezpieczeństwo, dlatego jesteście tak ważni w całej architekturze bezpieczeństwa państwa polskiego.